O mój Boże, dobra, obejrzyjmy sobie ten filmik, zobaczmy go szybko. Zobaczmy go szybko. No ja ogólnie nie jestem fanem tych filmików, bo mam wrażenie, że to kręcą ludzie, którzy po prostu, nie wiem, stary, wpierdalają takie tytuły, stary, i ten kurwa miniaturki są strzałką w dół, człowieku. To jest taka zakała, kurwa, człowieku. Nie wiem, jak można mówić, że ktoś upadł, kiedy nie ma jeszcze nawet roku, wiesz o co chodzi, że ten kanał istnieje, jakby są wzloty i upadki, ale nie można mówić o upadku, stary. To jest takie, nie wiem.
Pół roku temu był ulubieńcem całej Polski. A dziś ludzie piszą, że stał się bucem, egotopem i nie ma już Zbyszka, którego wszyscy pokochali w Twoje 5 minut 3.
Miałeś fajny flow, byłeś taką osobą pełną energii. Polubiłem cię, tak.
Powiem ci szczerze, jesteś zajebisty, jesteś mega ziomalem.
Także u mnie głęboki, głęboki pokłon.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Twoje 5 minut to program Friza do tworzenia nowych influencerów w Polsce. Zbyszek był lepszy niż kilka tysięcy nastolatków. Wygrał ten program i od razu dostał złoty bilet do ogromnej kariery internetowej. Ale dzisiaj jest jednym z najbardziej krytykowanych uczestników fazy, grupy influencerów wybranych przez Friza. Ostatnio były tak złe wyświetlenia na filmach i odbiór widzów, że aż Friz musiał interweniować w ten projekt.
Musiałem aż przyjść, wezwać ich na dywanik. Dziś będziemy uczyć się robić filmy na YouTube'a.
Więc co się stało z gościem, który miał być fundamentem nowego projektu Friza? Pod moim ostatnim filmem o spadku wyświetleń fazy i bazy pojawiło się masa komentarzy, że Zbychu jest jednym z powodów spadku zainteresowania fazą, że przestał być śmieszny, że okazał się bucem i że to już nie jest ten sam chłopak z Twoje 5 minut. Więc zrobiłem coś, czego nikt normalny by nie zrobił. Obejrzałem całe Twoje 5 minut 3, pierwsze 30 odcinków fazy i najnowsze materiały
Król researchu.
z ostatnich tygodni. I dziś wam powiem, czy Zbychu naprawdę stał się bucem, czy hejt na niego jest przesadzony. A skąd miałem tyle czasu na oglądanie fazy? Dlatego, że YouTube zbanował mi kanał za filmik, gdzie jadę do spodu z nielegalnym hazardem, który promuje Rafonix, Amadeusz Ferrari czy Don Kasjo.
Oho.
Więc jak chcesz pomóc w walce z algorytmem, to daj lajka i zostaw komentarz. Zbyszek Król od dziecka chciał być youtuberem.
Co za bohater.
Ale zawsze chciałem być youtuberem, influencerem.
Facet, który dosłownie manifestował swoje zwycięstwo
Ja myślę, że Zbycha zaczęli krytykować, jak odkryto, że to jest najlepszy przyjaciel Natana z Gorzyka, nie? Dobra, żartuję, kurwa, bo to brzmi jak hejt. Żartuję, żartuję. Ale nie mogłem dłużej trzymać tego żartu w sobie. Musiałem go powiedzieć.
w Twoje 5 minut 3.
I taka hardkorowa już manifestacja, że ja sobie rozpisywałem takie rzeczy. Pamiętam, 10 stycznia chyba ruszyły zgłoszenia. We wrześniu 2024 losowo wszedłem sobie w notatki i zacząłem pisać sobie filmik zgłoszeniowy.
Przepraszam za niego.
Pisał swój plan na casting 5 miesięcy wcześniej, zanim w ogóle została ogłoszona następna edycja Twoje 5 minut.
To bym powiedział tak, piona mordą i lecimy se tu dalej.
Wiedział, że musi się wyróżnić, więc zaplanował
<laughs> Mati napisał tak. Co kurwa? Na tą wiadomość, że ten, że <laughs> został wybrany.
sobie, jak ma się ubrać, jak się zachowywać i specjalnie założył okulary, ciasne ubrania, wziął ananasa na casting. Wszystko po to, by zapaść ludziom w pamięć.
I udało się. Ludzie go pokochali, był na miniaturze tego odcinka. I pewnie z 1/3 odcinka to był właśnie casting Zbyszka.
I ogólnie to jest mega sztos.
Jestem tu, jestem tu!
Wysłałem
Patrzcie, nawet wpierdalam obiad.
w zeszłym Absolutne kino.
<laughs> To jest mega sztos.
Rozwija się potem?
<laughs> Kurwa, niego wezmą śmieszny.
Od razu po tym odcinku wygrał serca widzów. Zbychu już mógłby być influencerem i oglądałabym go z
Trendsetter. Trendsetter.
miłą chęcią. Ten typ od ananasa to mój nowy idol. Jak Multi oglądał twoje 5 minut i był Zbychu, to na czasie pojawiały się cały czas słowa jak GOAT, najlepszy z nich wszystkich. I takich komentarzy są setki.
Oho!
Zachwycali się nim wszyscy.
Widzowie, to o was! Pisaliście GOAT i że jest najlepszy. A? To wy tak naprawdę sterujecie opinią publiczną.
Jurorzy, widzowie, goście specjalni.
Z każdym momentem moja sympatia o ciebie rosła. Jesteś moim zdaniem śmieszny, przebojowy, no zajebiście, w sensie serio.
Właśnie zjedliśmy.
Nie no, król, po prostu król, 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 król.
Miał to coś. Autentyczność, śmieszny sytuacyjny humor. Potrafił walnąć punchem i miał ten luz przed kamerą. Praktycznie od każdego gościa specjalnego dostał komplement,
Kurwa, no chyba, że ja po prostu... Chyba, że ja po prostu właśnie przez to, że nie śledzę takich filmów, to nie wiem, że on się stał jakimś kurwa bucem, nie? Może on ma rację, no nie wiem, nie wiem. To wy jesteście tymi kurwa dziwnymi, jedynymi osobami, którzy to oglądają, kurwa.
że nadaje się na influencera i jest po prostu fajnym gościem. Łatwo Gang, Stanowski, Kuba Wojewódzki. Wiecie, dostać komplement od takich osób to jest naprawdę duży zaszczyt. Szczególnie od Łatwo Ganga.
Co ty pierdolisz?
Praktycznie pod każdym odcinkiem twoje 5 minut
Widzowie nie przyszli oglądać programu, przyszli oglądać Zbycha. Uczestnicy się nie cieszą się, że idą do programu, uczestnicy cieszą się, że idą do Zbycha. Zbychu się zły. Okej.
to propsy dla Zbycha. I właśnie dlatego, kiedy ruszyła faza, każdy myślał, że Zbychu zostanie nowym królem polskiego YouTube'a. Friz zapowiadał projekt jako content dla starszych widzów.
Że grupa Zbycha ma o wiele bardziej zluzowane, że tak powiem, lejce. Tam idziemy nie tak bardzo jak Bungee.
Nowy kierunek, nowe możliwości. Świeży start po twoje 5 minut. A faza była przedstawiana jako takie bardziej lightowe bungee, a niektóre odcinki można porównać do lightowego Goats.
I sprawdźmy, która z nich pójdzie z nim na randkę.
Zobaczymy, czy dzisiaj którąś pokocham.
Friz popuścił lejce i nawet mogli przeklinać te filmy, co nie zdarzało się w poprzednim projekcie Friza, Gen Z.
Wow!
A Zbychu miał być twarzą tego wszystkiego, symbolem autentyczności, naturalnego humoru i nowej ekipy z contentem dla starszego widza. I przez pierwsze dni wyglądało na to, że wszystko idzie idealnie. Pierwsze odcinki miały miliony wyświetleń, komentarze od widzów były pełne zachwytów. Zbychu topka. To jest absolutnie najprzyjemniejsza ekipa do oglądania, 100%. Zbychu jesteś królem. Dosłownie, nikt nie ma wtedy wątpliwości, że Zbychu jest największym wygranym twoje 5 minut, nawet po programie. I czeka go wielka kariera w internecie. Wszystko szło bardzo dobrze przez pierwsze 2 tygodnie. Po przeszukaniu komentarzy nie widziałem praktycznie hejtu na ten projekt, ale coś zaczęło się psuć bardzo szybko. Tak szybko, że nawet większość widzów nie zaczęła zauważać tego przejścia i tej zmiany. Bo to nie było tak, że Zbychu nagle stał się bucem w jeden dzień według widzów. To narastało z odcinka na odcinek.
Ten chyba jest taki najnormalniejszy. Tak mi się wydaje, że to jest osoba najnormalniejsza póki co. Bo on wydaje się, że te żarty to ma takie niewymuszone, tylko bardziej sytuacyjne.
No masz, chapnij tak.
A pierwszy sygnał, że coś jest naprawdę nie tak, pojawił się po 20 odcinkach Daily Fazy. Losujemy dietę na tydzień. Tak brzmiał tytuł tego odcinka.
Pierłem?
Komentarze, że Zbyszek
<laughs> Ja pierdolę.
Się zesrał do kamery, jest, kurwa.
Gołcik, Zbychu jest najlepszy, zaczęły zmieniać się na pierwsze komentarze
Czy to miałem dość duo Zbyszek i Popiołek, dwa egotopy, a nic nie wnoszą do projektu, nie integrują się z samą, znaczy skipuję, okej.
jak Zbyszek ego top, Zbychu z odcinka na odcinek coraz gorzej. I to wiecie, to są takie komentarze, które mają po 2000 lajków, czyli ludzie się z tym zgadzają. Główny zarzut od widzów to to, że nie da się go oglądać. Cały czas powtarza te same nieśmieszne żarty i stał się takim typowym, irytującym influencerkiem z Warszawki, chociaż jest z Krakowa. Od tego momentu robi się coraz gorzej. W następnych odcinkach były już komentarze. Zbyszek po prostu jakiś dramat. Nie dość, że zero kontentu, to jeszcze jest nieśmieszny. Czy tylko mnie Zbyszek i Malwina irytują? W ostatnich odcinkach to jest porażka. A przypominam, nagrali ze sobą
Kurwa, ale mają wysokie, wysokie oczekiwania ci widzowie fazy, bazy i genzie, kurwa. Jak na to, że im jest serwowana taka kupa sraki, kurwa. Że oni jeszcze w ogóle jakieś w ogóle oczekiwania mają, to jest niesamowite.
20 odcinków dopiero. Po pierwszym miesiącu fazy nagle pojawił się nowy rodzaj komentarzy. Nie pojedyncze, tylko masowe komentarze hejtujące Zbyszka i całą fazę.
Niesamowite, kurwa.
Pierwsza mała wpadka Zbyszka, niefortunny żart o psie.
Podasz, podasz? Ibrahimowicz. Podasz? Podasz? O, grzeczny piesek. Grzeczny.
Przeproś Karola.
Niby nic wielkiego, ale dla wielu
<laughs> Się to zesrali? O kurwa. No i co? No i co, kurwa?
widzów to był pierwszy sygnał, że Zbychu zaczyna przesadzać, zaczął mieć wybujałe ego i z fajnego sytuacyjnego humoru
Przeproś go.
zaczął próbować żartować na siłę, a to bardzo czuć na odcinkach. Bardzo to czuć.
O kurwa.
Autentyczność to jest coś najważniejszego w YouTubie.
Kurde, nie podoba mi się to, że jak widzę na ekranie Zbyszka, to już nie czuję
No nie, no Zebo to jest wiadomo.
takich emocji, jak czułem, jak go widziałem na ekranie po raz 5.
Ja pierdolę, 2025 to jest nadal surfing? Szacun. OG!
Czy jakoś, nie wiem, zbrzydł mi trochę? <laughs>
W ostatnim odcinku pokazałem wam, jak spadły wyświetlenia fazy z 25 milionów w pierwszym miesiącu do 6 milionów teraz.
Nie no to kurwa muszą chyba już iść do normalnej pracy.
A ich wyświetlenia mają ostatnio problem przebić nawet 200 tysięcy. I wiecie, to nie jest tak, że Zbyszek jest tylko winny. On jest tylko częścią całej układanki, ale nie będę się powtarzał. Chodzi o brak autentyczności, udawane reakcje i to, że content miał być dla starszego widza, a ludzie widzą, że nie jest.
Zrobiliśmy im ślub prank! Zobaczcie, jak to wyglądało! Jezu, jak słodki pies. Cześć!
Oj, oj, oj.
O, szczęść Boże! Zgromadzonych, szczęść Boże.
Następny ich bardzo słaby odcinek to ślub prank. Odcinek, po którym ludzie jednoznacznie zaczęli stwierdzać, że faza nie ma sprecyzowanej grupy odbiorczej. Ja osobiście kompletnie nie wiem, do kogo oni kierują ten content. Niby kopiują rzeczy, które kiedyś robiła ekipa czy genzie. Niby tam przeklinają, a z drugiej strony zachowują się jak totalnie family friendly ekipka, albo mają kompletnie cringe'owy i nietrafiony humor.
No ale to, dobra, z tym się akurat zgodzę, że trochę jakby mam wrażenie, że oni kurwa właśnie z jednej strony chcą być tacy agresywni i dla dorosłych, a z drugiej strony mają takie kurwa momenty dla dzieci. I na przykład pamiętacie, jak ja nie mogłem obejrzeć kurwa odcinka do końca tych randek, kurwa?
Bo one były właśnie takie, że one nie wiedziały, czym chcą być. Czy chcą być, kurwa, goatsami, czy chcą być jakimś takim, kurwa, dziecięcym, kurwa, wiesz, odpowiednikiem. I ten odcinek był straszny akurat. To akurat muszę przyznać, bo tam właśnie, tam albo powinno być, kurwa, że powinni jechać, kurwa, wiesz, jakieś, wiesz, w chuj po bandzie, albo w ogóle nie robić takiego odcinkach, nie? Takiego odcinka. I to jest trochę problem, nie? Że oni jakby nie są do końca, nie są w jedną stronę, wiesz, przekierowani, nie? Tylko w różne, że chcą mieć ciastko, chcą zjeść ciastko, ale chcą mieć ciastko, nie? No.
What? Mam męża? What? Mam żonę? Bomba klat, teraz jesteście zwarci jak kupa.
Stop it. Get some help.
No dobra, okej. To jest coś, co by powiedział zwierzak, nie? No to...
I to jest taka mieszanka, która nie trafia do nikogo, mam wrażenie. Komentarze są jednoznaczne. Dramat. What the fuck, Zbyszek. Serio. Nie wiem, jak to opisać, ale jako starszy widz czuję lekkie zażenowanie, oglądając ten odcinek. Troszkę za dużo pajacowania ze strony Zbyszka, jak i innych uczestników. Ogólnie potencjał na odcinek był ciekawy, a wyszło strasznie dziwnie. Zaraz mija miesiąc daily i patrząc po odcinkach zastanawiam się, jak Zbychu wygrał twoje 5 minut. 27 odcinek Daily, który nagrywali, jesteśmy rodzicami cały dzień.
<laughs>
Oprócz tego, że było to tragiczne i ledwo mogłem to pooglądać i ten cringe musiałem rozchodzić po pokoju. To był odcinek z najmniejszą ilością viewsów w pierwszym miesiącu, ale też tragicznym stosunkiem lajków do dislike'ów.
Chcieliśmy zapytać, ładne bobaski mamy? Tak, bardzo ładne. Ładne? Dopiero urodzone.
Widzowie pisali, że tego się nie da oglądać, że to jest dramat, że wszyscy są przemęczeni, sztuczni i odklejeni.
Wiecie, co kurwa jest najgorsze w tym wszystkim? Ja mam wrażenie, że montaż w tych filmach jest też nieodpowiedni, bo oni, zauważcie, że oni kurwa dodają taką muzyczkę, taką kurwa sneaky snitch w tle do sytuacji, które mogłyby właśnie trafiać bardziej do powiedzmy starszego odbiorcy, mogliby dać na przykład, wiesz, tak na przykład, jeśli dasz na przykład, jeśli weźmiesz Jackass i dasz muzyczkę kurwa słodko pierdzącą, no to powiesz, ja pierdolę jaki cringe, ale jak dasz kurwa Jackass i muzyczkę dopierdolisz jakąś, wiesz, metalową kurwa, jakąś taką montaż taki bardziej hardkorowy, to zupełnie jest inny odbiór, wiesz, o co chodzi? I ja mam wrażenie, że tutaj też jest problem z tym, że ten montaż jest kurwa totalnie niedostosowany do tego, jaki odbiorca ma to oglądać.
A co to znaczy, że nie aż tak jak bungee, ale grubiej?
Właśnie, mniej grubiej właśnie, ale
Co to
No i to jest właśnie ten problem, że to jest mniej grubiej, ale z drugiej strony jest tak, że kurwa, ani w tą, ani w tą, nie?
Nam trochę uciekło i czujemy, że tam można troszkę powalczyć.
Co się stało? Co ty? Nie, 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 kubka? Chodź, chodź szybko. Chodź, zanim jeszcze tak się zestrasz. Chodź, pójdziemy do łazienki szybko. Chodź, Hektor, spokojnie, wytrzymaj. Hektor. Kupa.
I jeszcze 2 tygodnie wcześniej trudno było znaleźć hejt w komentarzach, a teraz trudno jest to znaleźć pozytywne komentarze. Niby miał być to content dla starszej widowni, a mając 18 lat i oglądając ich odcinki, czuję, jakbym się cofało w rozwoju. Nie wiem, dla kogo jest to content, bo dla dzieci on się nie nadaje, a dla starszych jest to po prostu zbyt chaotyczne i żałosne.
Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, babcia da cukierka, a dziadek papierka.
Od tego momentu zaczęliśmy widzieć coraz to większe spadki
Ja mam wrażenie, że oni chcą robić taki, bo wiecie, dla mnie na przykład cringe comedy, nie? Czyli taki właśnie niezręczna komedia, że robisz coś specjalnie cringe'owego, tak cringe'owego, że ludzi to śmieszy. Jest możliwa, ja to lubię, tylko że oni za dużo się odzywają. Cringe comedy polega na tym, że mówisz coś i pozwalasz, żeby ten tekst, kurwa, się zatwierdził, że jest cisza, kurwa, niezręczna, a oni, kurwa, pierdolą, pierdolą i kurwa gadają i kurwa pogarszają sprawę i zaczynają się robić z tego właśnie takie, kurwa, wiesz, żenujące po prostu. A to musisz, wiesz, jebać tekst i poczekać, aż kurwa siądzie. Łatwo Gang jest na przykład dobrym przykładem takiego właśnie niezręcznego humoru, który właśnie jest zrobiony w taki sposób, że jest dość zbalansowany, że on coś powie i kurwa jakby czeka na to, aż inni się skringe'ują i to jest jakby chwytem tego humoru, nie? Jak w The Office na przykład, no.
wyświetleń i zainteresowania projektem Faza. Z początkowego milion na odcinek do 400-600 tysięcy na odcinek. Co i tak jest świetnym wynikiem, ale do tego, jak to teraz wygląda, zaraz dojdziemy. Wiadomo, że to nie wszystko wina Zbyszka, bo odcinek jest o nim, ale też ma w tym swoją cegiełkę, bo to na jego plecach został
Tu powinno być tak, że powinna być jedna osoba w ekipie, która na przykład jest bardziej poważniejsza i na przykład on coś odpierdala, a ta druga jest po to, żeby reagować na to, na kamerę, nie? Że wiesz, że on robi coś zjebanego, on się odwraca i tak o. I wiesz, i masz chwilę taką, że wiesz, widz mówi, kurwa, jakie jaja, wiesz co chodzi, i wiesz co chodzi, i jest taki, zupełnie jest ten balans wtedy zachowany, nie? A jak jest wszyscy, kurwa, jak tryhardują, to jest takie.
zbudowany ten projekt. On po prostu nie dowodzi w tym momencie. Po pełnym miesiącu daily wyczytałem, że mieli spotkanie z Natalią Sokołowską, główną menedżerką Genzie i teraz Bazy i Fazy. No i musiałem coś powiedzieć mocnego, bo content się poprawił i komentarze i odbiór widzów także. Ale tylko na chwilę, bo już kilka odcinków po tym mamy ten odcinek. 100 przycisków i tylko jeden nas uwolni.
100 przycisków, ale tylko jeden ich uwolni.
Cześć, w dzisiejszym odcinku mamy 100 przycisków i tylko jeden pozwoli nam wyjść.
No proszę Was, 11. taki sam odcinek na polskim YouTubie. Ile kurwa można? Już odstępując od tego, że takich odcinków jest 11, z czego 3 jest u Genzie, 2 u Czajnika. Więc jest to kopia filmu, który został powielany już wiele razy. A dodatkowo, Boże, jak to ciężko się ogląda, serio, tego się nie da oglądać, naprawdę.
Co się dzieje?
Poglądałem specjalnie ten odcinek u Genzie i w porównaniu do Fazy, to Genzie jest o niebo lepsze. A dodatkowo, żeby tak sprawdzić, bo oni robią mniej więcej taki sam content. Oglądałem 3 odcinki Czajnika i ja rozumiem, dlaczego Czajnik ma dużo lepsze wyświetlenia, mimo że robią bardzo podobny content. Chodzi o storytelling, tempo, brak chaotyczności. Czajnik po prostu robi to lepiej. A przypominam, że to ma być content podobno dla starszych widzów. Podobno. I teraz patrzcie na ich reakcję. Kora z drzewa. Wow!
Kora!
Jakby jestem krów.
No! Oh God, please, no! No! No!
Genzie robiło to samo, ale tamte przerysowanie emocji, których Friz ich tak nauczył, nie było aż tak sztuczne. To tak
Ja mam wrażenie, że oni nie potrafią trochę oddać sarkazmu w tym, co robią. Bo ja kumam, że oni to prześmiewczo robili, ale jakby nie wyszło to prześmiewczo, wiesz coś, wyszło to jakby...
mrozi i to jest tak cringe'owe, że nawet stary Team X był lepszy od nich. A komentarze pod tymi filmami mówią wszystko. Moim zdaniem faza miała duży potencjał, ale póki co mam wrażenie, że jest to odgrzewany kotlet z kilkoma nowościami. Chcemy obiecany przez Friza content dla starszych, a nie nagrywanie 40 raz takiego samego filmiku z wysypywaniem na siebie jakiegoś gówna. Od tego momentu mamy ciągłą spiralę upadku, coraz mniejsze wyświetlenia i coraz gorszy PR. Friz nawet ostatnio przyszedł do nich i zrobił odcinek z nimi, jak mają robić YouTube'a.
Musiałem aż przyjść, wezwać ich na dywanik. Dziś będziemy uczyć się robić filmy na YouTube'a.
Czy rozumiecie, że im po kilku miesiącach od Twoje 5 minut 3 Friz musiał przyjść i tłumaczyć, że mają gadać do kamery i że mają traktować kamerę jak widza?
A pamiętasz, jak powiedziałeś świeżo po T5, że według ciebie byłoby lepiej, jakby Zbychu i Jurek założyli kanał razem w stylu Pateca i Bodzia?
Że mówcie do kamery, do widzów, to nie chodzi
Z perspektywy czasu widzę, że miało to sens i by wyszło lepiej.
No, to też prawda. Faktycznie powiedziałem coś takiego. No, myślę, że tak. Myślę, że to byłby lepszy pomysł, bo ewidentnie widać, że oni jakby trochę odstają od reszty, mają jakby swój świat, ale nie wiem, czy teraz nie jest już za późno, nie? Nie wiem, czy teraz nie jest, już za późno.
o to, żeby mówić, ej widzowie, coś tam, tylko żeby zwracać się do kamery.
I co najlepsze, mają nie udawać na filmach, bo były tam takie sytuacje, że przykładowo mieli odcinek cały dzień na tak, ale w odcinku dziewczyny na przykład nie zgadzały się na coś. Wyobrażacie sobie cały koncept filmu? Przecież to wszystko się rozlatuje. Przecież po co masz to oglądać, kiedy oni nie spełniają podstawowych założeń filmu?
Dzisiaj przez cały dzień dziewczyny będą mówiły nam tak, jeżeli powiedzą nie, to losują jeden składnik i na końcu piją obrzydliwego shake'a. Takiego z tych obrzydliwych rzeczy.
To ma być odcinek, że mówią tak, no to moim zdaniem nie ma takiej opcji, że mówią nie. Pierwsza najważniejsza rzecz, którą zauważyłem wtedy w trakcie tamtego dnia. Wy nie robicie tego na poważnie. Jeżeli nagrywacie, nie wiem, cały dzień chodzę do tyłu, to nie chodzicie do tyłu tylko jak jest kamera, chodzicie cały dzień do tyłu. Na całe przygotowali coś, czego nie zrobicie.
To może być jakieś hasło alarmowe?
Nie!
Powiemy, że no, że tego akurat nie damy rady. No to szczerze powiem.
Wtedy za kamerami.
No jak? To po jaki sens jest w tym odcinku?
Jest to wszystko chaotyczne, a Zbyszek w tym wszystkim po prostu najbardziej obrywa w tym momencie, bo był ich twarzą. Nawet ktoś zrobił bingo fazę, które stało się memem. Widzowie zaczęli przewidywać odcinki.
Malwina z żartem o kupie. Michu robi coś obrzydliwego. Wiktoria pokazuje się z dobrej strony. Żart o szóstym członku fazy. Żyganie. Rozebrany Zbychu. Michu bez skarpetek. Jakub Jurek goat odcinka. Michu ze Zbychem razem w teamie. Odcinek bazy przyjemniejszy do oglądania niż ten fazy. Co najmniej 30 minut spóźnienia. Tak słaby odcinek, że nie jesteś w stanie obejrzeć do końca. Moment, który jest tak cringe'owy, że aż musisz to rozchodzić. Odcinek do zapomnienia. Malwinka użyła stwierdzenia małe gnoje. Zbychu nie dowozi. Deją.
Zanim w ogóle je obejrzeli. To była gotowa checklista. A co najgorsze, ona zawsze
Ja myślę, że to Daily ich też przerosło, kurwa.
Nie wiem, mogli pierwszy rok robić po prostu filmy, a później robić daily, jak już mieli jakieś doświadczenie z tym wszystkim. Ja nie wiem, znaczy ja kumam, że to było zmaksymalizowanie sukcesu tego wszystkiego, że wiesz, od razu po programie, wiesz, napijają, ale ja nie wiem, czy oni nie powinni, kurwa, na początek przez pierwszy rok, wiesz, ogarniać po prostu tego, nie? Kumacie, o co chodzi? Żeby wiesz, żeby się wyuczyć tego, nie? No.
Trafiała. Czy tak zostanie i Zbychu upadnie w internecie? Jest za wcześnie, żeby to powiedzieć. Łatwo jest dojść do wniosku, że Zbychu się po prostu zepsuł i nie jest tym samym chłopakiem, który był na starcie. Ale wejdźmy w jego buty. Gość wygrał program, pokonując kilka tysięcy osób.
No tak, gdyby nie daily, to by też mogli lepsze odcinki robić, nie?
Był mega
Bo tutaj masz presję czasu cały czas, nie? Która cię goni do tego, że wiesz, musisz kurwa wrzucić odcinek i tak dalej, nie?
propsowany przez Stanowskiego, Wojewódzkiego, Wujka Łukiego i Friza. Był twarzą nowego, ogromnego projektu na YouTubie. Przyszła popularność i kasa. Łatwo, żeby ci odbiło, jak masz 19 czy tam 20 lat. Myślę, że Zbychu da radę się odbić. Serio. Z chęcią zobaczyłbym go w jakimś solowym kontencie, trochę jak Patec. Dodatkowo, kiedy obejrzałem dwa pełne podcasty z Zbychem, FOMO i Plotkary, prawie 3 godziny o opowieści o jego życiu, o tym, jak myśli, czego chce, czego się boi. Mój obraz Zbycha zaczął się zmieniać. Po pierwsze, to jest ambitny chłopak. Od dziecka marzył, żeby być youtuberem. I zrobił to. Jest. Po drugie, Friz i Jarek z FOMO mówią o nim jasno. Zbychu jest dobrym człowiekiem. Zbychu po prostu teraz przechodzi gorszy okres. Zderzył się z ogromnym oczekiwaniem widzów, z presją daily, z porównaniami do Gen Z,
No dobra, a nie było z Genzie tak samo, że kurwa jak Genzie robiło daily, to też było kurwa chujowo, a później jak skończyli daily robić, to jakoś lepiej się zaczęło ich oglądać?
z hejtem, który z dnia na dzień robi się coraz większy. To jest historia człowieka wrzuconego w gigantyczne oczekiwania, w projekt, który miał być kontentem dla starszych, a stał się chaotyczną mieszanką presji, daily i niejasnego kierunku. On po prostu zgubił to, za
Nie, mi się tak kojarzy, że mi się ich lepiej oglądało później, jak już zaczęli robić pojedyncze jakieś filmy. Chociaż nie wiem.
co ludzie go pokochali. Tą autentyczność, ten vibe naturalny, ten luz przed kamerą i co najważniejsze, humor taki niewymuszony. A teraz pytanie do Was. O kim mam nagrać następny odcinek? Dajcie znać w komentarzu, a ja na wszystkie odpowiem.
No okej, no dobra, ten odcinek taki po prostu podsumował. No okej, no dobra, nie, tytuł po prostu taki. Tytuł jest bardzo agresywny moim zdaniem. Mógł chociaż dać znak zapytania, kurwa. Bo jest dość agresywny ten tytuł. No co? Gówienko, nie? Zbyszek był śmieszny, jak się zadawał z Kubą, ale od kiedy trzyma się z Michałem, magia się skończyła. Deją. Deją. Mocna rzecz, mocna rzecz.